Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Materiał filmowy oglądają Państwo dzięki.
Ostatni w tym sezonie turniej halowy organizowany przez Myślenicki Podokręg Piłki Nożnej rozegrano piętnastego marca w hali sportowej na Zarabiu. Tym razem do rywalizacji stanęli juniorzy starsi, czyli piłkarze siedemnasto- i osiemnastoletni.
Chciałbym tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz, że ci chłopcy wchodzą w wiek piłki dorosłej. Być może, że z wieloma po raz ostatni się tu spotykamy, ponieważ będą oni grać na boiskach. Muszę stwierdzić, że poziom był naprawdę bardzo wysoki. Zarówno eliminacje, które odbyły się w Sułkowicach dwukrotnie, prawda, i tutaj te mecze finałowe no, napawają mnie pewnym optymizmem, bo wierzę w to, że ci młodzi chłopcy zaistnieją w dorosłej piłce.
W meczu o trzecie miejsce zmierzyły się drużyny Orła Nowa Wieś i L K S Rudnik. W tym spotkaniu piłkarze Orła nie pozostawili wątpliwości, kto jest lepszy, wygrywając zdecydowanie trzy do zera.
Zaczynaliśmy osiemnaście lat temu od dwunastu drużyn, które właśnie startowały tylko w tej jednej kategorii wiekowej. No a dzisiaj mamy sto trzy drużyny. No to o czym świadczy, że jest to potrzebne, prawda? No mamy w tej chwili zabezpieczone wszystkie kategorie wiekowe. Nawet w tej chwili zgłaszają się drużyny do rozgrywek żaków. No jest to praktycznie nauka gry w piłkę, ale to bardzo cieszy i mamy we wszystkich kategoriach prowadzimy rozgrywki. Także uważam, że, że akuratnie podokręg myślenicki, no nie chciałbym nikogo tu eliminować, ale przewyższa wielu, wiele podokręgów w województwie małopolskim. Mamy sto czterdzieści trzy drużyny w rozgrywkach, generalnie biorąc, począwszy od seniorów przez, przez drużyny młodzieżowe. czterdzieści siedem klubów.
Wielki finał to natomiast rywalizacja Raby Dobczyce i Jordana Zakliczyn. Mimo że faworytem decydującej rozgrywki byli piłkarze z Dobczyc, mecz do ostatnich minut był zacięty i wyrównany. Działo się tak niejako na życzenie zawodników Raby, którzy po strzeleniu bramki już na początku spotkania nie poszli za ciosem, a przede wszystkim pilnowali wyniku. Nerwowa była zwłaszcza końcówka meczu, w której futboliści z Zakliczyna starali się doprowadzić do remisu, wprowadzając do gry dodatkowego zawodnika w polu, rezygnując nawet z bramkarza. Nie przyniosło to jednak skutku i ostatecznie mecz zakończył się wynikiem jeden do zera.
To znaczy wiedziałem, że mamy mocną drużynę, bo jako dwa lata temu ta ekipa wygrała juniora młodszego, to było pierwsze miejsce, więc liczyliśmy na to, że, że tutaj będziemy w gronie faworyta. Jak zawsze, jak zawsze Dalin, no to jest największy konkurent. Dzisiaj jednak zagrał zdecydowanie poniżej swoich oczekiwań. Myśmy wygrali wszystkie mecze, dziesięć bramek strzelonych, zero straconych. Paradoksalnie Mamy bramkarza, który gra w polu, więc bo bramkarz, który, który, który powinien bronić, niestety dzisiaj nie dał rady, no i musieliśmy wystawić zawodnika z pola, no i okazał się najlepszym bramkarzem turnieju.
Jaka jest tajemnica sukcesu? Myślę tutaj właśnie o tym, że udało wam się zachować czyste konto przez cały turniej. Cztery spotkania, zero straconych bramek.
To znaczy, że bardzo dobrze panowaliśmy nad piłką, nie pozwoliliśmy drużynie przeciwnej posiadać w ogóle tej piłki, więc, więc nie stwarzali sobie tyle sytuacji. Bartek, który gra, jest zawodnikiem z pola, bardzo dobrze gra nogami, co nieraz bramkarze mają problemy. Tutaj rozgrywał nam te akcje, no i, i przeciwnicy nie posiadali piłki, więc sytuacji mieli znacznie mniej do strzelenia, więc, więc udało się zachować czyste konto. Tak, tak, zdecydowanie finał to był nasz najsłabszy mecz, bo te poprzednie wygrywaliśmy stosunkowo łatwo drużyną. Tutaj Jordan Zakliczyn bardzo dobrze się ustawił, trzema z tyłu, nie pozwolił, nie pozwolił nam rozgrywać tych akcji skrzydłami, więc trudno nam było zdobyć, zdobyć tą bramkę. Udało się jedną, no i to nam dała jako zwycięstwo i mamy finał.
Turniej juniorów starszych pokazał, że w tej kategorii wiekowej w zdecydowanym odwrocie są drużyny myślenickie. Zajęły one bowiem dwa ostatnie miejsca w rozgrywkach.
Że prowincja, że tak się <laughs> wyrażę, w stosunku do Myślenic, prawda, idzie w górę, no to chwała im, to znaczy, że oni tam lepiej pracują chyba niż w Dalinie. Praca w tych ośrodkach powiatowych, na terenie powiatu, w tych gminach idzie w bardzo dobrym kierunku. Zresztą co, co wyniki no, da, pokazują to, bo to jest odzwierciedlenie tego, co robi się w terenie, prawda?
Królem strzelców turnieju został zdobywca czterech bramek Dominik Olesek z Orła Nowa Wieś, a nagrodę dla najlepszego bramkarza wywalczył Bartłomiej Idzi ze zwycięskiej Raby Dobczyce, który zachował czyste konto we wszystkich spotkaniach. Najlepszym zawodnikiem rozgrywek wybrano natomiast Dominika Dębińskiego z Jordana Zakliczyn.
Chciałbym jeszcze serdecznie podziękować wszystkim kolegom, którzy tutaj wokół, kręcą się wokół tych imprez, bo naprawdę od początku stycznia każdy weekend poświęciliśmy po to, ażeby zorganizować w jakiejkolwiek kategorii rozgrywki, żeby dzieci miały. I to nas bardzo cieszy, że jest tak duży udział. sto trzy drużyny, które zgłosiły się w tym sezonie zimowym do rozgrywek, to naprawdę napawa mnie optymizmem i z tego się bardzo cieszę.
Moje gratulacje. Będziecie mieć dziesięć lat. Gratulujemy, gratulujemy.